Cześć, witajcie. Odnosząc się do mojego materiału na TikToku, pojawił się nowy pakiet, który również możecie uzyskać. Pakiet zawiera kurs z pomiarów instalacji elektrycznej, opis rozdzielnic, czyli szablon, i kolejny z szablonów to szablon do sporządzania protokołu. Pokażę Wam pierwszy z szablonów, czyli szablon do sporządzania protokołu. Kolejny szablon, oczywiście tutaj, o czym wspomniałem wcześniej, opisy rozdzielnic. Macie osobny materiał na ten temat. Tak to wygląda. I coś takiego. Przejdziemy sobie do kursu. Oczywiście cały kurs jest podzielony na części, czyli część pierwsza pomiar ciągłości przewodów ochronnych, kolejno połączenia wyrównawcze, pomiar na obudowie, rezystancja izolacji, sprawdzanie ochrony za pomocą self-help, czyli separacja elektryczna, pomiar kabla W L Z, od czego zacząć, pomiary impedancji pętli zwarcia, kolejna część, pomiary wyłączników różnicowo-prądowych, rezystancja uziemienia i sporządzanie protokołu. Parę słów na temat kursu. E, oczywiście omawiam tutaj każdy z pomiarów, e, każdy rodzaj pomiaru, który powinien zostać wykonany, czy to podczas pomiarów odbiorczych, czy też okresowych. E, Pokazuję również, jak taki pomiar wygląda na obiekcie, jak go wykonać. Omawiam normy, tabele, co w tych tabelach powinniśmy zapisać, co powinno się w nich znajdować.
I oczywiście w ostatniej części tego kursu pokazuję, jak taki protokół powinien wyglądać, już kompletny, z kompletem wyników, wszystkich załączników. Oczywiście jeszcze podczas wszystkich tych części, w każdej części też pokazuję, jakie załączniki powinniśmy zamieścić, zdjęcia, jakieś numeracje poszczególnych gniazd, punktów, czy też urządzeń, jak w przypadku pomiarów ciągłości przewodów ochronnych oraz połączeń wyrównawczych. Wszystkie oczywiście potrzebne informacje oraz linki do sklepu macie zawarte w opisie tego filmu. Także jeszcze raz zachęcam. Trzymajcie się, cześć.